Siemano! Tony Dripano. Ta, nazywa się Tony Dripano. Skąd jestem? Z Włoch. E! Łoku, jak ty jeździsz?
Co? Co, co, co? Bo coś, coś krzyczałeś do mnie, tak?
Nie, stary, wiesz, e, rozglądam się po okolicy.
Za czym? Coś ci pomóc?
A, za miłością i pieniędzmi.
A, no to raczej w miłości we mnie nie znajdziesz, no to w tym ci nie pomogę.
<laughs> Wiesz co chodzi. A dlaczego w tobie miłości nie mogę znaleźć?
A co? Chciałbyś znaleźć?
No słuchaj, ja jestem otwarty, mam otwartą głowę, jak to mówią ludzie z, z Detroit.
No, może ty tak, ale no wiesz, no ja to bardziej preferuję babki, nie? Żeby cię oczywiście nie urazić.
Aha, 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 no nie no, rozumiem, jasne, preferencje są ważne.
I no...
Ale miło było poznać, Tony Dripano.
Ajaj.
E, możesz mówić do mnie mister Drip.
Wake Łazoński. Tego może jakimś kontaktem się wymienimy.
Ta jasne, tylko wiesz, ja dopiero do miasta
Maybe.
A?
e, wróciłem z paki, e, przyjechałem pociągiem i nie mam nic na sobie, wiesz co chodzi.
Mamy to? Właśnie wysiądę, bo oła.
Ta, rozumiem, rozumiem.
E, no nie...
Proszę.
Nie, może ci jakoś pokazać okolice czy coś.
O, proszę.
Stary, no wiesz co, bardzo chętnie, ale wydaje mi się, że muszę najpierw, wiesz, jakiś telefon kupić, cokolwiek, bo tak naprawdę, wiesz, żona dzwoni, k***a, ja nie odbieram, wy jajca, no i wiesz, trzeba jakoś nadrobić, nie?
Wiesz co, po prostu bardziej ten... O, o.
Bo dopiero z puchy wyszedłem, bo nie wiem, czy wspominałem.
Ta, no mówiłem, że tam byłeś w więzieniu i dopiero wyszedłeś.
Ta, ta, w Detroit, w Detroit, nie wiem, czy wspominałem.
Ta, no mówiłeś, mówiłeś. No to wypadałoby odwiedzić tą żonę, no chyba, że masz z nią złe relacje.
Nie no, żartuję, ja dziwkę, ja dziwkę, nie widziałem ją piętnaście lat, ani jednego prezentu do puchy mi nie przyjechała, nie, przy, nie przyniosła.
No to je się wtedy, no.
Ta, ta, nie no, tak jak mówię, Tony Dripano, mister Drip. Myślę, że niedługo usłyszysz o mnie e, na mieście, jak tutaj, wiesz, zabaluję troszkę dłużej.
To z miłą chęcią chciałbym wtedy usłyszeć i żebyśmy, żeby nasze drogi jeszcze się zeszły.
No pewnie, pewnie, nie ma problemu, no ale to kurczę, możesz mi jakąś kartkę dać z e, numerem czy coś takiego?
No problemu, już ci tutaj daję wizytóweczkę.
Siema Wade. Ściogoju, dzień dobry panu.
Siema, siema.
Siema, siema.
O, masz tutaj wizytóweczkę moją, możesz sobie ładnie zapisać.
Okej, sekunda. Kur... zrobię sobie tego. Dobra, zapamiętałem, zapamiętałem.
Dużo roboty.
Wake Wazonski, ta?
Wake Łazoński, Łazon, Łazon możesz mi mówić.
A, Wake Wazonski, okej. Okej, okay.
Jest.
Ja jestem ten. Ja jestem Tony Dripano, mister Drip, nie wiem, czy wspominałem.
E, Lukas, miło mi.
Tam mówisz, mówisz.
Siema Luka, skąd jesteś, z jakich stron? Wyglądasz egzotycznie.
Detroit.
O kurwa, z Detroit? Ja też!
Bo... O ku...
Jakby bracia.
Ja p...
Ty, Lukas.
Siemano, miło cię poznać, Luke.
Miłam cię, witam cię, tu chodź, bijemy grabę.
Co robisz?
Ta, wiecie chłopaki, ja w Detroit to nie widziałem, kurde, z dziesięć lat, bo z puchy dopiero wyszedłem, e, wie niestety, bo
Nie no, mister Drip.
Hmm.
brałem udział e, w gangu motocyklistów i teraz próbuję naprawić swoje życie tutaj.
No w sumie widać trochę. Nie, to mnie matka wy...
Aha, nie no, wiesz jak to się mówi, życie to rock and roll, raz się roluje, raz się rond- ronduje.
Dokładnie.
That's right.
Adi, przez...
Musiał numer
Panowie, gdzie ja tutaj mogę kartę SIM kupić, bo to jest mi bardzo potrzebne.
Przecież na północy miasta.
Po burzy cię mogę...
Na północy miasta.
Po burzy cię mogę zawieźć.
Po burzy, a nadchodzi jakiś storm?
Grad nadchodzi.
Ta.
Grad.
Fucking storm is coming.
O, jak przyjdzie, to
In two
A, kurde.
wszystkich tu zmie...
minutes.
No.
Wszystkich zmiecie.
Rozumiem, rozumiem. Rozumiem, trzeba, trzeba się ochronić, ta? Macie jakieś schronisko tutaj, gdzie mogę się, wiecie, no bo jestem trochę bezdomny.
No tutaj Urząd Miasta,
W urzędzie.
No, zapraszamy za nami.
zapraszamy do Urzędu Miasta.
Wiesz, każdy tutaj ma swoją hawirkę za darmo, także...
Za darmo!
Dopóki, dopóki nie musisz
Kurwa, kocham
Da.
Miasto
to państwo
płacić, tak.
udostępnia
socjalistyczne.
Po, pomagają, pomagają.
wszystkim.
Czyli co, panowie, opłaca się tutaj być po prostu e, pierd...
Dawaj hajs, jestem pod twoim blokiem.
nierobem?
Robem? Nie no, opłaca się ogólnie pracować, ale można też nie pracować, nie?
Ta.
Pa, ten tu po prawej daje ci pracę, a ten po lewej mieszkanie, także...
Tu jest Henry, tu jest Henry.
U
Siemano Henry, miło
Henry.
Henry'ego masz mieszkanie, ale nie, w...
poznać. Tony Dripano, mister Drip.
nie wchodź na razie sobie do chaty.
Wiesz, zatrudniają mnie mowy, także... Możesz się nie
No nie.
On po migowemu tylko umie.
dogadać z nim.
Jak to kurwa wyłączyć?
Ta, musisz mu pokazać.
Jak to kurwa wyłączyć?
A tamten drugi rudy daje robotę.
Tu jest mister Larry. Hello, Larry.
Siema Lary, miło poznać. Tony Dripano, mister Drip. Panowie, wiadomo kiedy ta burza w ogóle nadchodzi?
Lukas, nie Lukako.
Lukaku.
No już, w tym momencie powinna
No
No jakoś teraz.
być.
zaraz powinna być.
Sprawdź coś wiadomości. Czy mówią coś?
Powiem ci tak, odliczam do dziesięciu i
Czekaj, patrzę.
Oho.
pewnie będzie.
Ale napila gradem.
Chyba mnie, chyba ich wy...
Tak żegnaj tripa.
O kurwa. Dobra. A, panowie, musicie mi powiedzieć, co ja powinienem najpierw zrobić.
Co, chcesz jechać do tego operatora?
Pracę, telefon, jak myślicie? Coś na dobry start.
Dobra, y, weź sobie pracę najpierw.
Resocjalizacja.
Wybierz sobie pracę, która cię najbardziej interesuje.
Siema.
A podpowiem, że praca farmera jest jakby, no najwięcej płacą.
Rolnik, rzeźnik. Dobra, co dla mnie masz? Złomiarz, rolnik, rzeźnik.
No to jest fakt, no.
Ja cię tam zawiozę później i ten. Wszystko ci wytłumaczę, co tam się robi.
Kurwa, będę rolnikiem je.
Dobra, jesteś farmerem oficjalnie.
Ta.
A jeszcze do operatora chcesz jechać?
Ta, ta, ta. Witam serdecznie.
Dobra, czekaj, zaraz.
Tony Dripano, mister Drip. Nie wiem, czy wspominałem. Wyrób nową kartę SIM. Starter, dobra. Niech mi pani jeszcze pokaże, jak się to wkłada. Ja ostatni telefon to dziesięć lat temu miałem, bo nie wiem, czy wspominałem. Tony Dripano, wyszedłem z więzienia, z Detroit. Okej, okej, działa, za... aktywowano. O, kur...
Ty ogarniasz w ogóle te dotykowe, kurwa?
Kurwa, wiesz co, ostatni telefon jaki miałem to... Yellowberry, kojarzysz?
No, no, no. Ja, o, to ja wiem, który. Też go kiedyś miałem.
Yellowberry, trochę tam było, wiesz, Fanaberry w tym, różne przyciski, ale przynajmniej człowiek rozumiał, to to ch**a. Kurwa, mam za grube paluchy na tą klawiaturę dotykową.
Jak ktoś coś napisze?
Dzięki, a może blutaczem muszę, żeby szybciej wiadomości. Uż...
Oj, Blue Toucha to już nie ma. Tak, dobra, jedziemy do roboty, idę ci wytłumaczyć, co tam się robi.
Dzięki, stary.
On jest dzisiaj zły, bo musiał numer zmieniać.
Kurwa, mordo, ale po co ci ta maska?
Ukrywam się, szukam rudego frajera.
W farmie pewnie będzie, jak zawsze.
<laughs>
Znam wielu frajerów.
Bardzo możliwe.
Ale ten się r***ał, kurwa, na mnie na komendzie, czaisz?
No, panowie, no to nie, no to, to, to kurwa, trzeba jakoś inaczej z tym. No, ja nie mam kontaktu, bo wam pomógł, ale no wszystko straciłem, bo nie wiem, czy wspominałem. Tony Dripano, dziesięć lat w więzieniu, Det- Detroit.
O.
Tak jest.
Z mojej strony, no tam nie jest za lekko.
A masz kropkę pod okiem czy za uchem?
Eee, mam krzyżyk pod okiem.
Zastanów się.
Krzyżyk pod okiem mam.
A, okej. mister Git. O, podoba mi się to.
Nie, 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 mister Drip.
A, ale Git też chyba, nie?
Nie, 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 Tony, Tony Di- Dripano, nie wiem, czy wspominałem, mister Drip.
<laughs> Dobra, siemano Drip. Jestem
Nie no.
mister Drip, mister Drip.
Adriano. mister Drip.
Trip rymuje się z...
Dri Drip.
No, trip rymuje się z git.
Nie, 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 nie. Nie, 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 D, D po włosku, twardo, D, twardo i P, mister Drip.
Jaki? D R I P. Drip.
Drip.
Tak, tak.
mister Drip.
Drip.
Bo nie wiem, czy wspominałem, Tony Dripano.
Drip. Tak, wspominałeś.
Kur... Mać! O! Ja pier...
Je... Psychol.
Ja pier...
Wszystko mnie boli.
Halo, kur... Czemu tu się nic nie pisze? Ja pier... W takim momencie? No nie! Czemu tu kur... jestem?
Siema, Drip.
mister Drip, nie wiem, czy wspominałem. Tony Dripano.
mister Drip. <laughs> Wspominałeś, Lukas jestem.
Cześć, Lukas. Eee, z, my się znamy. Eee, kurwa, poszukuję twojego ziomka, bo go zgubiłem.
Powiem ci tak. Nie.
Cześć, Pablo!
Co jest kurwa?
Siemano, panowie.
Siema.
Eee, wiecie co? Nie wiem, nie wiem, gdzie macie wóz?
No.
Gdzie macie wóz, bo mieliśmy jechać.
No właśnie.
Wóz.
Dobre pytanie, kurwa.
Kur...
Ktoś nam zaje...
Dobre pytanie.
Nie no.
Kur... Ktoś wam zaje wóz? Ja pier... Trzeba go do... przecież.
Ta, policja odholowała je.
Nie, no tragedia. Dobra, panowie,
Idziemy po tu,
Może zadz...
wymieńmy się
Może
idziemy pod
numerami.
poda...
urząd pomocy.
Odbierz, odbierz, muszę sprawdzić połączenie. Halo?
Halo?
Siema, e, nie wiem, czy wspominałem, Tony Dripano, mister Drip.
Siema.
Zapisz mój numer, nara.
Okej. Tony Dripano, okej.
No siema, kto dzwoni?
Halo? Jest zasięg? Jest zasięg?
Jest zasięg, jest, poczekaj, odejdę jeszcze. Stanę przy słupie.
Tutaj, tutaj Tony, Tony Dripano, nie wiem, czy wspominałem. Nara.
Lukas, Lukas, siema.
Dobra, działa, działa.
Nie no, dziadzia.
Dobra, biegniemy pod urząd. Chyba w aucie spoczniemy, jest klima.
<coughs> Już się zmęczyłem.
Ja na treningach nie oszukiwałem, także nie no, kurwa.
O, kurwa, się.
Dobra, może się kurwa przejdziemy.
Ja...
Pablo to wie, bo pierda... Ale się
Patrz.
Kurde, siemano!
kręcą dzisiaj.
Oh, I'm sorry, but I don't give to charities over the phone.
Pokazać ci mój motocykl, nie?
Co ona po... Co, co on...
A to masz, to wpisz.
Ej, ona, ona powiedziała, ona powiedziała, że frajerem jesteś, czekaj.
Co kur...
Oh, are you?
O kur...
O kur...
No, po, ona powiedziała, że...
Nie no kurwa, Pimpano Cinciano, tak się nie robi, halo, proszę panią!
Ale... Ale... Ona, ona krzyknęła, że jesteś frajerem i że masz kurwa jej nie wołać.
Nie no, kurwa, Pablo, no przejeba, no przesadziłeś trochę.
Oddycha, da se radę. Zaraz tu wrócę z furą.
To w pozycji bocznej jest tak, że jest.
Jedź po tą furę.
Wstawaj! Wstawaj! Kurwa, nie wstaję, stary. Ja czy to będzie przypał?
Halo!
Chodź, zaniosę ją. Ach, kurwa. Czemu mi nie zadziałało? Dobra, weź ją za nogę, za rękę.
Idziemy.
Schowajmy ją gdzieś tam, kur... Że się kurwa patrzysz? Nie twoja sprawa. Do krzaków, do krzaków chodź. Słaba załatwiona. Jak się obudzi, to nie będzie wiedziała, co ją trafiło.
A wiesz, jak to młode teraz. Pewnie się coś, wiesz, ubzdura, że dosypała, albo ktoś jej dosypał i...
Co, co, co. W więzieniu nas też tak robili. Budziłeś się kur... z potężnym bólem dupy, dlatego nazywa się mister Drip. Twarde D i twarde P. <laughs> Wiesz o co chodzi. Stary, jest trochę, jest trochę wolniej, bo... Bo nie jestem przyzwyczajony.
A ja wolno jadę.
Przyzwyczajony do takich prędkości.
To jest wolno.
Nie no, czekaj, torbę ci podam, to tam się najwyżej zżygasz.
Nie no, stary, Tony Dripano nie żyga. Tony Dripano połyka. To nie jest śmieszne, stary.
Bardzo dobrze.
Eee, panowie, czekajcie, bo tutaj ktoś na Twitterze prosi o mój numer.
Jakiś wariat chce od ciebie numer.
Ta, ta, właśnie widzę.
A znasz go?
Nie, nie znam go, stary, jestem tutaj dosłownie pół dnia. Ale dobra, ale wiesz, no trzeba koneksję, ale on ma w M M A w nazwie, to może się przydać.
To, to nie, to uważaj.
Czekajcie, ktoś do mnie dzwoni, jak się odbiera ten telefon?
Eee, wyciągasz telefon i odbierasz.
A, dobra, widzę.
Musisz piątkę z nim przybić.
Kur... Kur... Złączyłem. Nie ten przycisk. Halo? Mi...
Tony. Tony, tak?
Kto mówi? Kto mówi?
Samir Bozachajew z Twittera.
Kto?
Samir!
Jak się daje głośniej w tym telefonie? Zaje...
Nie wiem, wariacie, nie chcesz zarobić trochę, byś tu kur-
Ty, Pablo, zapalniczkę znalazłem.
O,
Chcesz zapalarę?
podskoczył, wiesz, ze mną w jedno miejsce?
moja pewnie. Nie no, ja mam.
A nie wiem, czy wspominałem. E, Tony Dripano się nazywam i poszukuję pracy.
Ty, ja miałem na...
Wiem, wiem, no mamy się na Twitter. Jakie k***a pracy? Aha, dobra, no to zarobisz, zarobisz, przyjedź po mnie.
A gdzie ty? A ja nie mam auta.
A, no to kur...
W sumie Dutch.
jak ja, nie?
A to jest Dutch Junior.
A. Okej.
Czemu patrzysz mu się na bas?
Dobra. To tyle, se- tyle sko- pomogliśmy.
Nie no, czemu patrzysz mu się na bas?
Ale poczekaj.
A jakbyś znalazł jakąś robotę, to się odzywaj, to ja też szukam.
Ale stary, my jesteśmy na farmie, na farmie jesteśmy, stary, możesz tu przyjechać.
Patrzysz mu się na bas.
Tutaj ogarnię te chłopaki.
Nie mam auta, nie mam auta.
Na bas mu się patrzysz, kurwa.
Aha, no tak, wspominałeś.
Hmm.
O.
Dobra, nara, marnujesz mój czas.
Kurwa, Adi.
Nie.
No tu masz bas, tu. Tu.
Ej, dzwoni do mnie jakiś Samur, Abugedege, będzie go wyjew. Yy, powiedział, że
To ten z
No.
potrzebuje podwózki, kur...
Twittera.
pracy, że może mi załatwić pracę, panowie. To jest niezły ten, niezły temat może być.
Załatwić ci pracę?
A gdzie ci, a gdzie, a gdzie ci chce pracę załatwić?
Nie wiem, powiedział, że dużo zarobię. Nie zadaję, Tony Dripano nie zadaje takich pytań.
Idziemy do pracy.
Nie no, to odzienie do Menela mam się ubrać?
Tak, trzeba zarobić trochę siana.
Ja...
Nie no.
Spokojnie, to jest przykrywka.
Nie no, wygląda panowie jak totalny przy...
Tutaj to ogólnie od typa bierzesz furę, ale teraz nie bierz, ja wezmę. Aha, ja nie mam przy sobie pieniędzy. <laughs> Haha, kurde, jaja.
Dobra.
Ja mam minus dwanaście koła na
O
O, dobra,
koncie.
kur...
wziąłem już.
Poczekajcie panowie, może ja pojadę po tego po Samira.
No ma... A gdzie on jest? W mieście?
Chuje, zaraz do niego zadzwonię. Ja pier... Już się odzwyczaiłem od tego dźwięku ryku silnika. Rock and roll, skur... Woo! Lecimy z tym!
Powiem tak. Pokaż mi swój styl jazdy, ja ci powiem, jakim jesteś kierowcą.
Ło kur...
O, już widzę, że zajebistym. Dawaj, gaz do dech, napier...
O kur...
Bez limitu, bez limitu.
Lewo! Ręczny! Gaz, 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 gaz! I trójeczka na zakręcie! Psiu! Dobra, mamy to!
No i to mi się podoba, nie?
Dobra, dzwonię do tego Samira. Może coś będziemy mieli do zaoferowania.
Halo.
Eee, nie wiem, czy wspominałem. Eee, Tony Dripano z tej strony, mister Drip.
Aha.
Eee, załatwiłem furę.
Co w związku z tym?
Załatwiłem furę.
Ja też, ja też. Pierdolę jakiejś babie w łeb i zadzwoniłem na M S, że ją znalazłem.
Mm. Kur... w takich rzeczy przez telefon, cię?
Nie wiesz, podsłuch, kur...
Nie wiem, stary, wyszedłem, nie wiem, czy wspominałem, ale z Detroit wyszedłem z więzienia, wiesz? Ale nie mówmy o takich rzeczy przez telefon. Gdzie jesteś?
Nie wiem, co to jest Detroit.
Co się stało?
Czekam na pogotowie, dojadą do miasta, to będę w mieście.
Czekaj, bo dzwoni do kumpla, wiesz?
Nie słyszę cię, jak się podgłaśnia to cholerstwo?
Jestem na jakichś obrzeżach. Ach.
Samir Abugdawalijew.
Samir Ab- Abu Kardajew.
Samir Abugdaliew, gdzie jesteś? Wyślesz...
Dobra, wyślę ci G P S.
Co mi wyślesz?
G P S, ale podwózkę już mam. Dobra, nie trzeba.
Kur... Tak można robić?
Dobra, trzymaj się, już sobie poradziłem.
Halo.
Ale, ale daj dzi... Kur... Złączył się, ja jakiś niewdzięczny jeba. Panowie, świeże warzywa, ktoś by chciał?
Cześć. E, właśnie tam jedziemy, także...
Bananik, pomarańcze, ee, melony.
Zaraz... Dobra. Za...
Kurwa sto miliony.
A ile jedna pomarańczka? Ile jedna?
Eee, jedna pomarańcza, ee, dwa dolce.
To dawaj pan jedną.
To weź se pan z tyłu. Proszę, może pan częstować się pan.
Zajebiste, widzisz mojego?
No to, że ja już nim jeździłem.
A,
Kurwa, nie to. To nie.
Ach, kur...
Kurwa, drip.
Jeszcze nie ogarniam tych drzwi, je...
Teraz.
O, <laughs> pomóc jakoś?
Wszystko git? Pomóc ci?
Kur... Przygniotą mnie i mi pan pomoże!
yo, yo. Ty, idę szybko kwita
A,
Czekaj,
podpisać i
Chodź, wezmę cię.
No.
można jechać.
a kur...
Dawaj w bagażnik, śmiesznie będzie.
Chodź.
Okej. O,
O kur...
o dobra, okej, spokojnie, spokojnie.
Kurwa, okej? No, no Jezus.
Tony Dripano, nie wiem, czy wspominałem, nic się nie stało.
Wszystko jest, jest git.
Ach, kur...
Nie no, kurwa, nie
Uważaj, chłopie.
Mam niestabilne buty, kur... Pracownicze buty do wyjeba... Pomóżcie mi wstać.
Gwałci się. Ty, żyjesz?
Chodź tu.
Ach.
Chodź.
Co to kur... Dlaczego się wypier... za każdym razem jeba?
Kurwa, uważaj na siebie, bo no ja nie będę zawsze u twojego boku, kurwa.
Dobrze, wiem, postaw mnie. A, postaw mnie, stary, nie nosisz mnie jak dziecko.
Cofnąć do ciebie? Ty no kurwa, chciałbym, ale no przykleiłeś się.
Jak to? Jak kur... przykleiłem? Miałeś jakiś klej na koszulce?
No kurwa, chyba się coś rozlało.
Co to? Stary, postaw mnie, nie rób...
Czekaj.
Nie rób...
Kur... Policja nas tak złapie, nie możemy tak wozić.
O, trzymaj się. Dobra, jest gituwa. O kurwa.
Ach. Ach.
O, już lepiej?
Stary, próbuję...
Kurwa, znowu leżysz, co jest?
Ach, dobra.
O, no. Ale nie da się tak.
Co się...
Tony. Drip.
Czekaj, stary, robię ten morning routine.
Halo. A, okej. Ty weź, weź podskocz. Zrób pajacyka.
A, dobra.
O, od razu lepiej.
Nie, stary, musiałem trochę poćwiczyć, rozciągnąć się, wiesz, bo...
Kumam, kumam.
Jestem z... <laughs> Ja pie... Co się... Co się kur...
Chyba znowu ci wykrzywiło. Przestań tą jogę uprawiać, tylko dzwoń.
Co ja mam kur...
Ty, drip.
Co jest, stary?
Już wystarczy tej jogi chyba, nie? Czy nie?
Nie, jeszcze muszę... Skurcz mnie złapał.
Okej, okej. To ja może ci pomogę.
Ja pie... Jak mam to kur... naprawić? O kur... stary, musiałem rozciągnąć rękę.
O kur... O, ja pier... Ty, poza... Mocna siła, mocna.
E! Wpisałem propfix! Co się kur...
Ci powiem.
dzieje?
No strefy zen to ty nie znajdziesz chyba dzisiaj.
Nie, stary, jestem po prostu zmęczony.
Może weź się prześpij, co?
Stary, bo mi dysk wypadł w plecach, musisz mi pomóc, stary, weź ten... Rękę, o, dobra.
Dobra.
No.
Czekaj i o, o krawężnik cię tutaj przy, trochę walnę.
No, no, no. Ach.
I pyk.
A. Kur...
No.
Strzeliło? Czy nie strzeliło? Chyba nie strzeliło.
No przypier...
A! Kurwa, boli!
Kurwa.
Źle to robisz! A! A!
O.
Kurwa, mogę się ruszać, stary! Jeszcze gorzej zrobiłeś! A, kurwa, moje plecy!
Kurwa, no. Czemu?
O, dobra, strzeliło, kur...
O. Ja.
O, kur... O! O!
O kurwa.
Ja pier... Dzięki, stary, że pomogłeś.
Nie ma sprawy.
Och. Dziękuję, mordo. Och.
Musimy sobie pomagać z Detroit.
O, kurwa, dobra, dzwonię do tego. Ja pierdolę, się spociłem. Odrzuca je... Jeba... Odrzuca!
Nie no, nie wierzę, kur... Nie wierzę, kur... go przyje... Najpierw proponuje mi pieniądze, a teraz co? Jedźcie!
Pisz ta wio, kur... Dawaj bumperem go poluj.
No co, kur... A, a! Ja pier... Auto zarysował! Spier... z miejsca zdarzenia, szybko!
Goń go, kur... Szef i tak ma wie te auto, ale...
Zatrzymaj się! Zatrzymaj się! A!
Kur... Kur... Teraz... O kur...
Ja pier...
Mamy problem teraz.
O co kur...
Chłop mi drzwi przyblokował, nie wyjdę.
No o co chodzi z tym?
Drip, wszystko git?
A tam! Wyłaź z auta, ty kur...
Kurwa, musisz się nau...
Cześć, ktoś do mnie dzwoni. Masz szczęście, chuje. Halo?
O, ho, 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 chłopie!
Halo? Halo?
Kur... ty mi dzwonisz, a mnie policja zatrzymuje. Ja spierdam spier...
Gdzie ty k***a jesteś?
przed policją, przed medykami, a ty dzwonisz. Ty jesteś kurwa świrem.
Daj gdzie... Da, stary, ja jestem już rock and roll, synku! Dobra, dawaj...
Ty jesteś jebany.
Dawaj lokalizację, pomożemy ci! Mam tutaj takiego ziomeczka!
Dobra, dobra, da, dobra. Dobra, czekam.
Dobra.
Lukas jestem, nie wiem, czy wspominałem.
Nie jestem trolem, k***a. On mi za każdym razem się wy... Nie wiem czemu, a teraz nosi je...
Ty, a Drip, mógłbyś mnie odstawić na miejsce, poproszę?
Co to? Co jest, byczku?
O, dzięki bardzo.
Mam G P S, jedziemy na pomoc, stary, goni go policja.
Miejscu, no bo kurwa, no nie będziemy jechać dziesięć kilometrów.
Przepraszam, przepraszam. Dzień dobry, eee, Tony Tripano. Eee, szukam e, Samira. Widzieli państwo może?
Jakiego Samira?
Eee, Samira, Abdukal Kelwiw.
Oj, to nie, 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 nie.
Nie widzieli państwo? Okej, okej, dobrze, nie zajmuję dnia.
Gdzie wy jesteście?
No stary, gadałem z policją, mówi, że nie wiedzą, kim jesteś.
Kur... Poje... My się tam dogadaliśmy, oni mnie puścili wolno. Ja wam wysłałem G P S-a.
No stary, chciałeś odsiecz.
G P S-a ci wysłałem.
No ale nie macie w tym...
Co ty masz z głosem?
Nie macie w tym miejscu. Nie macie w tym miejscu.
I wysyłam jeszcze raz.
Ty, a ten po lewej? Pa, idzie. O, idzie!
To on?
To wy?
Chyba on. Samir?
Samir!
Kur... jaka akcja, ty! Jestem na obrzeżach miasta, nie? Chodź wam kur... powiem, bo się zmachałem, się oprę.
Jeszcze kurwa.
Jestem na...
Dobra, wsiadaj.
O, kur...
Wsiadaj z przodu, ja na pakę siądę.
Siadaj, stary, pogadamy.
Ale kura, dobra, jestem na obrzeżach miasta, jestem bez auta, nie?
No.
Nie wiem jak wrócić, nie?
No.
Jest kur... ciemno, no nie?
O!
Kur...
Ja pier...
Jedź do nich, jedź do nich.
To za poje... Rock and roll! Jedziemy za nimi!